Dobry wieczór, panie redaktorze. Nie obudziłem?
<laughs> Bardzo śmieszne.
No, ja bym jeszcze, jakbym mógł, to bym spał, ale jeszcze radio było do przygotowania, więc musiałem się jednak zwlec.
<laughs> Nie było jak.
Nie no, było jak. Po prostu najpierw jedno oko, potem drugie. <laughs>
Ach, tak anatomicznie aż usłyszeliśmy. Rozumiem, rozumiem. No i ale
Ale powolutku się dało.
dało się.
No to powiem tak, wszystkiego dobrego w nowym roku.
<laughs> Oj, wszystkiego dobrego.
I ode mnie i od wszystkich słuchaczek i słuchaczy przesyłają panu również bardzo serdeczne życzenia.
No jak miło.
No, to jest taka nasza pierwsza audycja w nowym roku i to tak i miło się słyszeć.
Nowy rok. Chyba pierwszy raz w ogóle tak 1 stycznia się słyszymy.
I się prędko to nie powtórzy, podejrzewam.
<laughs> To już jest 7 lat, tak?
No, chyba tak.
Mniej więcej, chyba że jakiś przestępczy nam się trafi.
A chyba... Tak, chyba, że jeszcze przestępcy się pojawiają, tak, po drodze, tak.
Tak. Tak to bywa czasami.
No ale cieszę się, że zastałem pana pod telefonem, że przetrwał pan zabawę sylwestrową. Było śnieżnie? Bo tak z ciekawości spytam.
No, dosyć śnieżnie. Byliśmy na wschodzie. Ta impreza była reklamowana jako Sylwester na końcu Polski, ale okazało się, że tam jest początek.
Aha, no zależy od której strony patrzeć, prawda?
No właśnie, no właśnie. No w każdym razie skrajnie.
Zależy dla których wojsk. <laughs> Jest początek albo koniec.
Skrajnie było i w związku z tym akurat ten kraj naszego kraju jest taki dosyć śnieżny, jeżeli to tylko jest możliwe.
A, pięknie.
Taka możliwość się pojawiła, no i skrupulatnie zostało to wykorzystane. Bardzo mi się podobało, jeżeli chodzi o ten śnieg, także jestem usatysfakcjonowany, ponieważ w Szwecji bardzo mało śniegu w tym roku, szczególnie na południu.
No proszę, to my przytuliliśmy w takim razie <laughs> tę atmosferę.
No właśnie. Trochę odwraca się sytuacja.
Tak, no ale
A ja tak liczyłem na ten śnieg w Szwecji, no ale może jeszcze, no w końcu to dopiero początek roku.
ja myślę, że przyjdzie na pewno, bo tak jak zauważyłem i to już wspominałem dzisiaj na antenie, że od paru lat zauważam, że to się wszystko przesuwa do przodu, czyli te najbardziej mroźne momenty to jest właśnie styczeń, luty, co ciekawe.
A no właśnie, i jakbyśmy tak przesunęli chociaż te 2 tygodnie, to byśmy mogli liczyć na White Christmas.
No i tak, i to jest właśnie to a propos prawosławia, które ma właśnie święta trochę później.
No właśnie.
No dobra, to jest pomysł.
No właśnie, no właśnie. Czyli tak, i tak by dokładnie było, ale nie wiem, czy uda nam się to przesunąć, bo to nie do końca chyba my akurat możemy tutaj decydować.
Tak, <laughs> my nie, ale Ale możemy po prostu sobie przypomnieć jakby magię świąt w styczniu. Tak po prostu.
Ale może powiedzmy tak, dzisiaj może nie, ale nie wiadomo jak będzie jutro.
Dokładnie, dokładnie. Panie redaktorze, no to dzisiaj kanapka, rozumiem, karnawałowa i teraz tak.
Tak. Tak, ale jeszcze chciałem powiedzieć, że bardzo ładna piosenka była, jeżeli chodzi o Power Play.
Ja wiem, panie redaktorze, bo chyba ten pan, czyli Howard Jones, jest dość od dawna w pana sercu, prawda?
Tak. Nie. No, to jest taki człowiek, który był naprawdę idolem na początku lat 80., jeżeli chodzi o to, co tworzył muzycznie, a nawet do tego stopnia, że nie wiem, skąd on miał takie spodnie. Pewnie nikt mu tam w domu tego nie szył, <laughs> bo pewnie miał jakieś inne możliwości, żeby zaopatrzyć się w takie ubranie. Natomiast jak ja zobaczyłem takie spodnie, to moja mama musiała mi je uszyć. No, do tego jeszcze później doszła taka fryzura trochę jak Howard Jones, także
Te nasze kochane mamy, prawda? Co byśmy bez nich zrobili, tak.
<laughs> i się sprawdziło.
No ale to są takie spodnie typu MC Hammer, czyli takie szerokie?
Sprawdziło się. Nie, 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 nie. MC Hammer to MC Hammer. Tutaj były zupełnie inne spodnie. Tutaj były spodnie takie dość szerokie i z takimi kieszeniami, gdzieś tak na wysokości kolan.
Aha. A, rozumiem, rozumiem.
Zupełnie inne. Może gdzieś tam jeszcze pewnie na jakichś plakatach z Brawa można zobaczyć.
No dobra, ale spodnie spodniami, natomiast piosenka...
A muzyka muzyką.
Tak, ale muzyka też zacna i ten utwór, no taka kwintesencja lat 80., prawda?
Tak, zdecydowanie. Howard Jones i Nik Kershaw wtedy w Wielkiej Brytanii to byli tacy wykonawcy, którzy no, dostarczali dużo radości swoją muzyką. I chyba się trochę tak ścigali, ale teraz z tego, co widziałem, to chyba nawet od czasu do czasu gdzieś tam się razem pojawiają na scenie.
No właśnie, no bo po co się kłócić, jak można w zgodzie jakby kontynuować swoje kariery?
Tak jest, tak jest. Także New Song bardzo mi się podobał, bardzo się cieszę. Z płyty Human Sleep, którą zakupiłem oczywiście za straszne pieniądze w latach 80.
No tak, no, i pytanie gdzie, bo to znaleźć takie płyty wtedy to nie było łatwe.
No myślę, że na wolumenie jednak jeszcze.
A, no tak, wy warszawiacy to wiedzieliście, gdzie szukać, tak.
Mieliśmy wolumen. Mieliśmy wolumen, mieliśmy giełdę płytową.
Prawdziwą, taką.
Prawdziwą taką, tak.
No.
Ale to jeszcze było chyba na tyle wcześnie, że udało mi się tę płytę kupić właśnie gdzieś na wolumenie, a może na Skrze.
Okej. <laughs> Dobra, przechodzimy do kanapki, bo ja mam dużo ripost do tej kanapki przygotowanych na dzisiaj.
No. A, rozumiem.
Natomiast...
Czyli ma być przede wszystkim, pewnie kanapka będzie wydłużona, taka trochę jak z Subwaya.
Nie, dzisiaj wyjątkowo nie, natomiast będą piękne riposty, więc polecam słuchać tego, co się wydarzy po pana audycji.
O. A.
Natomiast ja zacznę od tego, że to Pewna sieć sklepów spożywczych sparafrazowała tę piosenkę i to idealna propozycja chyba na poświętach, czyli każdy z nas oszczędza.
Mhm. O,
<laughs> No tak, bo po świętach to po prostu w portfelu tylko wiatr hula.
to ciekawe. No możliwe. No i trzeba też oszczędzać się po świętach, gdyż
Żeby zaoszczędzić siły na karnawał.
karnawał, tak. No i przede wszystkim, żeby się pomieścić w ubrania, które były przed świętami jeszcze dobre.
Tak, bo to jest ten moment, kiedy wszystkie diety biorą w łeb, jak to się ładnie mówi.
Cholera. No właśnie. No właśnie, tak się mówi, nie, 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 tutaj mączne nie, pieczywa nie, tutaj wszystkie takie rzeczy, a nagle się okazuje, że wszystko pasuje.
Ale to jest świetna okazja, bo teraz są postanowienia noworoczne, można próbować jakby je wcielać w życie.
Próbować można.
A próbować zawsze można.
Zawsze. <laughs> Tak jest.
No dobra, czyli co, mniej jemy i się bardziej pocimy.
No dobrze. Pocimy się i tańczymy.
Mhm.
Wszyscy tańczymy teraz.
Okej, dobra, to ja zaraz wstaję, już tutaj muszę spróbować powstać, dobrze, ale no to słowo wstępu. Co to za kanapeczka?
Tak. No kanapka jest bardzo taka rozrywkowa, jeżeli chodzi o 1 stycznia. Mamy no, właściwie już po świętach można teoretycznie już zaprzestać tylko siedzenia podczas tanecznych piosenek, no ale tak od Sylwestra to już wszyscy tańczą i tego 1 stycznia pomyślałem, że nie ma co przestawać i trzeba tańczyć dalej. Nie patrzyłem, jak ten karnawał, jeżeli chodzi o długość w tym roku, czy to będzie długo, czy to będzie krótko, ale jakby nie było, to trzeba po prostu rozpoczynać od razu, żeby później nie było jakichś nieprzyjemnych sytuacji, że to nagle już jest koniec. Tym bardziej, że to, co dobre, to jakoś nam inaczej jakoś przebiega w naszym życiu i szybciej nam ten czas wtedy leci. Zespół C&C Music Factory. C, jedno C to był Robert Civiles, a drugie C to był David Cole. To była taka spółka producencka, która założyła także właśnie zespół.
Mhm.
I ten zespół się nazywał C&C Music Factory. Ich największy przebój, debiutancki singiel Gonna Make You Sweat, Everybody Dance Now. No to było dosyć duże zamieszanie, jeżeli chodzi o listy przebojów. I to na całym świecie. W Wielkiej Brytanii doszło do trzeciego miejsca, ale w Stanach dwa razy na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o setkę Billboardu. I to był rzeczywiście taki hit, jak nie wiem co, ja pamiętam, bo wtedy byliśmy w Stanach i po prostu ta piosenka chodziła wszędzie. Co ciekawe, w piosence słyszymy no taką krzyczącą wręcz, namawiającą do tańca kobietę.
Tak.
To była Martha Wash, która wcześniej śpiewała w zespole Weather Girls. Miała taki przebój It's Raining Men z tym zespołem.
O proszę, no tak.
Tak, a później jeszcze jej głos pojawił się na płycie zespołu Black Box. Everybody, Everybody, Fantasy i wszystkie inne tam.
Right on time, tak?
Right on Time u nas chyba było najbardziej popularne, tak.
No to zdradził pan moją ripostę, ale to widzę, że po prostu intuicyjnie.
Po prostu. Tak, ta sama wokalistka.
Intuicyjnie. No właśnie, ta sama barwa głosu i ta sama ekspresja, prawda?
Oj, tak, dokładnie.
Wykonawcza. Bo to taki mocny, no czarnoskóry wokal, mówiąc kolokwialnie.
Tutaj ona. Tak jest.
Tak.
Tak jest. Tak, dziewczyna miała, no może i do dzisiaj może się takim głosem poszczycić, chociaż tak jak wyczytałem gdzieś, podobno jak dostała do zaśpiewania ten refren, okazało się, powiedziała, że jest tak głośny, że musiała to wykrzyczeć.
Mhm.
Także że no nie było inaczej możliwe, ale to dobrze, bo to stało się takim krzykiem do wszystkich, żeby rzeczywiście od razu tańczyli.
No i takim logotypem wręcz, prawda? Takiej tej muzyki, bo to taka klubowa muzyka początku lat 90., prawda?
Tak. Tak jest, dokładnie.
Coś tak bardzo charakterystycznego, że nawet po 30 latach biorą to firmy do reklam i ludzie kojarzą ten riff.
Ten utwór, tak. To jest utwór, który we wszelkiego rodzaju zestawieniach piosenek tanecznych utrzymuje się no, gdzieś no, cały czas gdzieś bardzo, bardzo, bardzo wysoko. Bez względu na to, że minęło już naprawdę sporo lat. Ta piosenka powstała tak trochę nietypowo. Miała powstać za zupełnie innego wykonawcy i później panowie CNC zdecydowali, że jednak zrobią z tego utwór, który będzie filmował, będą oni filmowali razem z innymi wykonawcami. Martha Wash, która weszła do studia, w ogóle na początku, jak nagrywała różnego rodzaju jakieś tam fragmenty wokalne, to one w ogóle nie były związane z tą piosenką. To wszystko zostało dopiero później pocięte przez producentów. Fragmencik był tylko ten Gonna Make You Sweat i Everybody Dance Now. To były takie momenty, kiedy rzeczywiście to było do tej piosenki, a reszta podobno pochodziła z zupełnie innych nagrań i w ogóle z jakichś takich demówek. Także to dosyć ciekawe.
Aha, ale to nie mówi pan o muzyce, o dźwiękach, które zostały użyte w instrumentalu, tylko o fragmentach jej...
Później jeszcze... Nie, o fragmentach wokalu.
Aha, mhm.
O fragmentach wokalnych Marthy Wash. Później jeszcze oczywiście jest raper, który tam występuje, Freedom Williams.
Właśnie, pytanie po co, ale okej. <laughs>
No, podobno było to bardzo istotne, jeżeli chodzi o tamtejszą scenę dance'ową, że takie połączenie w tym momencie było bardzo ważne.
No tak. No tak. Bo ten hip-hop wchodził po prostu na salony i ta moda na łączenie muzyki klubowej i hip-hopu, tak. Ja to pamiętam.
Tak jest. Co ciekawe jeszcze jest, że Marta Wash nie została w ogóle zaproszona do tego teledysku. W teledysku występuje w ogóle inna dziewczyna, która nazywała się
A to taki kazus Technotronic, Pump Up the Jam.
chyba Black Box <laughs> najbardziej, bo tam w ogóle była inna dziewczyna, która też za Martę Wash występowała.
To też. To też, ale jednym z najsłynniejszych takich przypadków to właśnie Technotronic, Pump Up the Jam, gdzie tam też wokalistka potem się chyba procesowała nawet.
Mhm. No tutaj też były procesy. Tutaj też były procesy. Marta Wash walczyła o to, żeby w ogóle jej nazwisko chociaż było też ujęte gdzieś podczas emitowania piosenki w MTV i na okładkach płyty.
Tak.
To oczywiście zostało gdzieś tam <clears throat> oddalone. Po wielu latach wreszcie gdzieś tam nastąpiła pewnego rodzaju ugoda. Nie wiadomo, ile stało za tą ugodą, że tak powiem, ale zostało to rzeczywiście zakończone.
Mhm.
Zelma Davis nazywała się ta dziewczyna, która wystąpiła w teledysku i ona później w ogóle śpiewała piosenki też w zespole C+C Music Factory, czyli następne hity tego zespołu. Tam były chyba jeszcze dwa przeboje, które były bardzo wysoko w pierwszej piątce amerykańskiej, czyli Here We Go oraz Things That Make You Go Hmm.
Okej.
I to były właśnie te dwa utwory, gdzie już Zelma występowała i w teledysku i rzeczywiście brała udział w nagraniach. Natomiast tutaj tak nie było. Tutaj było zupełnie inaczej. C+C Music Factory oczywiście wydali płytę Everybody Dance Now, Gonna Make You Sweat, która świetnie się sprzedała. Później była druga płyta, która już się oczywiście słabiej sprzedała i właściwie na tym się wszystko skończyło.
Czyli taki one hit wonder kolejny.
No mówię, że nie, no przecież były jeszcze dwa utwory z pierwszej piątce, prawda?
No to three hit wonder, no. <laughs>
<laughs> No niby, niby.
No dobrze, no to czyli co? Dzisiaj karnawałowo Gonna Make You Sweat, czyli zamierzam sprawić, żebyś się spocił, <laughs> bądź spocił.
Tak. Tak, i Everybody Dance Now.
I wszyscy powinni tańczyć, czyli otwieramy jakby sezon karnawałowy.
Tak.
Panie redaktorze, no to jeszcze raz wszystkie życzenia przekazuję i pozdrowienia na pana ręce od słuchaczek i słuchaczy.
Ale to wszystkie to jest ile?
No, a proszę zajrzeć na naszą listę obecności na profilu Radia Wtedy na Facebooku. Tam wszystkie pozdrowienia są i można je łatwo znaleźć.
No, wiedziałem, wiedziałem. To ja bardzo za wszystkie dziękuję.
I jeszcze raz wszystkiego dobrego na nowy rok i z wielką nadzieją, że usłyszymy się za tydzień.
Tak jest.
No pewnie, że tak.
Aha, okej. <laughs> Ciekawe, czy
Nie widzę przeszkód.
z zaśnieżonego lasu. To ciekawe to będzie.
To się okaże.
Dokładnie. Dziękuję za dzisiaj, życzę spokojnego wieczoru i zapraszam do słuchania pozostałej części transmisji Radia Wtedy.
Ja również. Tym bardziej, że nie będzie spokojnie.
Dokładnie, będą piękne riposty.
<laughs> Dobrze. Bardzo się cieszę.
<laughs> Dziękuję, do usłyszenia.
Do usłyszenia.